Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Remek, a to kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w The Elder Scrolls pięć, czyli T E S. E, Skyrim, inaczej mówiąc. Gdzieś tu słyszę smoka, dlatego też postanowiłem nagrywać. E, przy zwiedzaniu okolicy po prostu trafiłem na to miejsce. Mm, chciałem też już przejść przy okazji misję, e, taką jak e, mm, właśnie tam. Mam uratować jakąś osobę o imieniu Akolia, Akolita, e, ale gdzieś tu w okolicy musi być gdzieś smok i chyba tam... <gasps> Tam jest smok! God damn it, będziemy musieli go teraz zabić sami. No pięknie. Właśnie tak to wygląda. God damn it, musimy, nie, nam sami nie damy rady przecież. Musimy jakiegoś inne potworki znaleźć, by nam pomogły. To jest najlepszy sposób zawsze, że ja pizgam pierwszy smok. Ale nie wiem, czy nie, nie damy go rady sami zabić, to jest nim praktycznie niemożliwe. Z takim... Gdzie on poleciał? O, tu siedzi! God damn it! Masz! Łach mu życia upieprzyłem. Ja pizgam, tak szybko tu przyleciał, ledwo co zacząłem odcinek. Właśnie o to chodziło mi. Kurczę, ale tu wali. Trzeba będzie... Ła, H P, H P. A problem w tym, że ja nie mam miksturek. Zajebiście. Jedna. Pięknie. Musimy się jakoś kryć dobrze. O nie, on tu leci gdzieś znów. Aaaa. God damn it. Trzeba się kryć za różnymi rzeczami, bo inaczej, inaczej przegramy. Nie mamy tego... Nie mamy szans. Ja nie mogę. Nie dam rady samemu, no. To jest niemożliwe. No jest smok i musimy sobie z nim jakoś poradzić, bo innej opcji nie ma. O, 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 o. Kryj się za słupem. Okej, trafiłem go raz. Kurczę, podpalił mnie. Gdzie znów leci? God damn it! Nie damy rady tak. Musimy to jakoś dobrze rozegrać. Najlepszy jest... O, God. On tu jest! Wybaczcie, tak się kryje, ale ja po prostu nie mam szans. Żadnych. Fuck. Poczekamy teraz, okej. I walimy. Chodź tu, ty głupia. No. Kurczę, to będzie trudna walka. Ale może damy radę. Musimy... Musimy dać radę! Idź ty! O, fuck. Fuck, fuck, fuck. Teraz wyjdziemy, wyjdziemy. Nie, nie zdążyliśmy. Aaaa! Idź ty gnido! Wiecie, jak nazwę ten filmik? Smok drukowanymi i z wykrzy... O fuck, spadłem. No to pięknie, mamy teraz w dupie.
Trzeba się kryć za słupami. Właśnie tak teraz. Nie mam innej opcji. Nie mam nawet miksturek, które mogłyby mnie lekko poratować, gdybym był poraniony. Kompletnie jestem nieprzygotowany na walkę ze smokiem. A tu w takie coś się bawię. A coś go atakuje, widzicie? Coś już, jakaś magia leciała za nim. Jakaś kula ognista. Czyli ktoś tu jest ze mną. Aaaa! Czekaj na mnie. Czy ktoś jest tu z nami razem? Czekajcie, musimy tego kogoś odnaleźć. On nam pomoże go zabić. Na- najlepiej właśnie jest szukać nas kolejny. O, tam ktoś jest, tam ktoś musi strzelać. God damn it! Ym, najlepiej jest szukać wroga, gdy mamy już jednego, na przykład smoka. Bo on wtedy... Ten ktoś też atakuje smoka. Gdzie on jest? Tam jest. Uuuu! Yeah! Fuck! Coś, nie wiem, coś mi wyskoczyła jakaś, jakaś informacja przed chwilą, a nie, nic nie widziałem. Co mnie atakuje? Czemu się znów palę? O kurczę, znów? Nie! Dobra, uciekłem. No, jeszcze mnie podpalił. Głupia gnida. Aaaa! Masakra. Dawaj go! Aha, cios krytyczny to musiał wtedy być. Jak miło, że stanął. Aaaa! Ale one mają jakieś dziwne dialogi te smoki. LOL? Czy mi się wydaje, coś takiego? O, jak go pociśniemy. Chodź tu. Aaaa! Gdybym miał... Jak mnie podpalił! Synek! Fuck, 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 on tu idzie! To jest mega! Jol, on krzyczy jol, nie wiem czemu. Fuck! Jak mnie ciśnie. Czekajcie, mamy... Wiem, że mamy miksturkę na regenerację jakąś, czekajcie. Yy, choroby... O, mamy uzdrowienia! O, to polecimy. Teraz jeszcze sobie walniemy teraz regeneracji. I pójdziemy mu na ten. Yy, zdrowie zwiększone. I jeszcze regeneracja. Teraz szybko bierzemy... Yy, bierzemy krasnoludzki miecz. O, i ciśniemy! Tak! Tak, ciśnij go! Dobrze! Zabity! Tak! Smok, smoki po smoku! Ale go fajnie wykończyliśmy tymi, tymi, tymi brońmi. Jak miło! Pięknie, i o to właśnie w tym chodzi. To jest to. Przejęliśmy moc smoka.
Wchłonięto smoczą duszę! Dziękujemy bardzo. Jak miło. Teraz go przeszukajmy i będzie, będzie nagroda. Patrzcie. Smocze kości, łuski, kasa i strzały. Yeah! To jest to. Ogólnie rzecz biorąc, przed odcinkiem, nie nagrywając w ogóle, chciałem zrobić misję od, y, od naszych kochanych y, kolegów y, z, z tego, no. Od tych, Boże, zapomniałem nazwę. Mm. Zaraz wam powiem, czekajcie. Jak oni się nazywali, no? Tutaj byli, przecież robiliśmy... No, no wiecie, o kogo chodzi. Chodzi mi o tych, co, co są wilkołakami, z, których, z którymi ostatnio robiliśmy misję. E, w każdym razie... Mm, tylko chciałem wam pokazać walkę ze smokiem. Dosyć, dosyć, dosyć fajną, nie było źle, chociaż lepiej byłoby w terenie. E, ponieważ tu się kryłem, tu się bawiłem nim strasznie. A znaczy nie bawiłem się z nim właśnie, a wolałbym się pobawić z nim, czyli naprawdę walczyć łeb w łeb i, i tak, żeby każdy miał równe szanse, czyli smok oraz ja. A teraz miałem tylko ja szansę. Więc ogólnie rzecz biorąc, tylko tyle wam chciałem dzisiaj pokazać w tym odcinku. Mm, chociaż możemy coś jeszcze porobić, czekajcie, coś tu się jeszcze wymyśli. W każdym razie naprawdę odcinek spontaniczny, bardzo szybko nagrany, bo chciałem tego smoka właśnie uchwycić i udało mi się to na szczęście. Od razu po rozpoczęciu przecież nam wyskoczył, więc, więc jest ładnie. Jakiś kostur odwagi tutaj mam, nie wiem, jakieś głupoty pozbierane. I mam zamiar sobie kupić drugi e, krasnoludzki miecz. Bardzo fajnie wygląda, bardzo fajnie się z niego bije, więc wydaje mi się, że nie będzie to głupi pomysł mieć taki kolejny. Chyba że orko, orkowy topór po, po kolejny. Zamiast tego miecza, tylko zobaczmy sobie szybko, jak on, jaki ma damage, osiemnaście, a, a topór ma siedemnaście właśnie. W każdym razie naprawdę armor nie jest zły, nie narzekam. Jest naprawdę spoczko. No i zabiliśmy smoka. Bardzo ładnie. Wiecie co, pójdziemy tam do góry. Cześć, tu było to wejście, tam gdzie żeśmy, tam gdzie żeśmy zaczęli odcinek. I pójdziemy jeszcze wyżej, bo tam coś musiało być. Tam jest taka jakaś twarz smoka, jak widzicie. On właśnie stamtąd musiał przylecieć, no nie ma innej opcji, żeby skądś, in, skądś indziej. I to jest chyba widocznie miejsce, w którym, w którym miał być też, miał być po prostu smok. A ja z racji tej, że jestem blisko tego miejsca, smoka spotkałem. Bardzo możliwe właśnie, że tak się stało. Czekajcie, bo tam coś jeszcze jest. Warto takie rzeczy jeszcze też sprawdzać. Ale chyba nic szczególnego. Jakiś, no jakiś, jakiś coś. Idziemy tędy, ponieważ tu widziałem rudę już. Jakąś, nie wiem jeszcze jaką. Chyba rudę żelaza. Tak. A więc kop. Sobie pokopię tą rudę żelaza i pójdziemy do góry w stronę tego znaczku głowy smoka. Ciekawe jestem, co to będzie. Może jeszcze jakieś, jakieś inne rzeczy tam będą oprócz tego smoka, którego żeśmy już zabili. No, już, okej. Więc F pięć, zapisujemy sobie szybko. I tu jakoś musimy znaleźć ścieżkę boczną do tego miejsca. Coś tu musi być. Mam nadzieję, że jakoś tam dojdziemy. Bo tu już się ścieżka kończy.
Kurczę, będzie problem. Tu już mi nie chce wchodzić postać. Jakoś tak po tych skałach przejdziemy. No, ciśnij ziomek. Dasz radę. Nie, tu w ogóle nie ma wejścia, nie ma szans. Chociaż, czekajcie. Jak króliczek, skacz, skacz, skacz! Elfi, wojowniku leśny. Dobra. I coś mówiliście na temat tego, że, e, że wziąłem, że e, trudno być łucznikiem, skoro wziąłem e, umiejętność wojownika. Czyli w pierwszym odcinku, czy tam w, w drugim odcinku wziąłem tą umiejętność wojownika przez, przez ten kamień jakiś tam. Ale wydaje mi się, że to nie jest chyba problem. No nie wiem, jak tam... Ja się na tym tak dobrze nie znam, ale wydaje mi się, że, że nie będzie nic złego, skoro tak chyba zrobiłem. Chociaż nie wiem, może jakieś umiejętności przez to tracę. E, jakieś fajne... No już prawie jesteśmy, kurczę, tu wlazł jeszcze. O, jakoś żeśmy weszli. Nielegalnie tutaj. Zapiszemy sobie na wszelki wypadek. W ogóle gdzie ja jestem? Masakra. O, dobrze, tu przyszliśmy. Patrzcie, co my tu mamy. Wchłaniamy ten, kolejny... Kolejny smoczy... No. Kolejną smoczą moc. Broń, rozbrojenie. Teraz ogarniemy, co to jest za krzyk. Krzyki. Rozbrojenie. Krzyk potężny od, od stali. Yy, potężniejszy od stali. Wyrżu. Wyrywam broń z ręki wroga. Bardzo miło. No pięknie. Sprawdźmy, co tu jeszcze może być ciekawego. Może jakaś skrzynia, może jakieś coś. A wydaje mi się, że już samym łupem był ten smok, który tu w tym miejscu był. I że już nic więcej tu chyba szczególnego nie będzie. Ale nie wiem, zaraz sprawdzimy. Jakieś trupy tu są po ludziach. Ogólnie jesteśmy bardzo wysoko, zauważyłem. No i to chyba wszystko w tym odcinku. Taki na szybko. Walka ze smokiem głównie. E, oraz wchłonięcie krzyku rozbrojenia. E, to wszystko w tym odcinku. Ja poza odcinkiem zrobię sobie, zrobię sobie misję z tym, e, z tym uwolnieniem jakiegoś tam gostka. I widzimy się w kolejnym odcinku. Więc to wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Czekajcie, bo tu nie ma światła. <laughs> Czekajcie, staniemy sobie tam. O. Patrzcie. Jaki kozak. Też nic nie widać. Cholewcia. Już robi ładne niebo. Będzie zaraz noc. Ciemno i brzydko. Więc to wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Cześć!